Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Dzisiaj sobie zaczniemy troszeczkę inaczej, ponieważ chciałem do was przemówić, że tak powiem, jak gracz do graczy. Bo jest takie środowisko, które mnie coraz bardziej, wam powiem, irytuje, się nazywa multiplayer. A, dobry browarek. Tak, jestem podpity, nie będę się nawet dzisiaj ukrywał. No bo no tak. Chcę z wami szczerze porozmawiać, czego wy kurna oczekujecie od grania w gry multiplayer? Czy chcecie sobie ego zboostować? Czy chcecie komuś dopierdolić, czy po prostu się dobrze bawić? Bo ja wam powiem tak. Jestem gościem, który dobija do 40. I ja zacząłem grać w gry, ponieważ sprawiały mi dużą przyjemność. Najpierw single player, ponieważ internet był jeszcze wtedy w powiłakach. Później przerzuciłem się na multiplayer, mi się zaczęło to od Quake'a trójki. Był Counter Strike z sąsiadami na LANie 1.4, jak wielokrotnie podkreślałem. A niestety coraz częściej widzę, że ludzie grają w gry po internecie nie dlatego, żeby się, wiecie, dobrze bawić, tylko dlatego, żeby komuś dowalić po prostu, co mi się nie podoba, wam powiem. Specjalnie to robię takiego drunk filmik z tego powodu właśnie, żeby być szczerym, bardziej przekonującym. Takim 200% sobą. Ponieważ to mnie boli, kurwa, no, ludzie grają w gry na internecie. Część kurna się wyzywa, coś się poci. Inni próbują komuś dowalić, pokazać, że są nad tamtymi. Ja rozumiem, kurna, ktoś może mieć lepszego skilla albo gorszego, to jest jak najbardziej normalne. Ale żeby kurna niszczyć inną osobę, którą po prostu zagrać sobie w gierkę, dobrze się bawiąc, to jest dla mnie nie słabe, kurwa. Więc tu mam taką prośbę do was, ludzie. Zastanówcie się, po co gracie na internecie? Czy wy chcecie się serio denerwować? Serio wam to sprawia przyjemność? Granie w gry, wyzywanie się, dowalanie innym, na co to komu tak naprawdę? No wiadomo, to... Oh. Podokuczać sobie można, ale ej, ludzie, serio chcecie mieć gry internetowe, w których tylko sobie jedziecie? To ma większego. Serio wam to sprawia przyjemność?
W większości gier, nieważne czy wygracie, czy przegracie, nic to nie zmienia w waszym prawdziwym życiu. To są gry. To ma sprawiać wam przyjemność, po to w to gracie. Jeśli chcecie sobie coś udowodnić, nie wiem, zapiszcie się kurwa na coś, co wam to pomoże udowodnić to, że jesteście lepsi, po prostu nie wiem. Gracie w gry, okej, no ja to rozumiem. Chcecie pokazać się zajebiście, że macie skilla, no to nie wiem, do klanu się zapiszcie, startujcie w jakiejś ligach, jakiś e-sport profesjonalny, ale kurwa, no nie ciśnijcie komuś, kto gra w grę casualowo. To nic nie zmieni w waszym życiu, że ej, komuś pociśniecie kurna w grze multiplayer, no i tej osoby nie zobaczycie, nie ma tu face to face. Ja wam powiem tak, ja to odbieram tak, cwania w necie, pizda w świecie, wiecie o co chodzi. I jak naprawdę chcecie być tymi lepszymi, no to pokażcie skilla, załóżcie klan, jeśli do żadnego nie możecie trafić. Znajdźcie sobie znajomych, kolegów z klasy. Jak ja byłem młody i ja to byłem 40, to po raz kolejny. To się kurwa zwoływało kolegów ze szkoły. Nie ważne, czy to podstawówka, gimba była, czy to liceum. Zwoływało się kumpli albo osoby, z którymi się po prostu grało w takiego CS-a. Zakładało się kurwa ekipę. No i były sporty. Startowało się w ligach, zapisywał się człowiek na Faceita i te inne i tak dalej. I jak ktoś serio chciał pokazać, że ma jaja, no to w takich kurwa turniejach startował, a nie kurwa, że włączał grę i próbował się wyżywać na innych. Dla mnie to jest problem tak słaby, bo ja z tego właśnie powodu, że to, że komuś pociśniecie na internecie, nic nie znaczy. To, że na przykład chcecie grać w grę, nieważne jakoś to będzie CS, strategia, czy co to będzie, będziecie się jakieś wyżywać, to nic kurwa nie znaczy. Wygracie grę, przegracie, to nic nie znaczy. Gry są dla nas, gry mają nam sprawiać przyjemność, radość, mają nas odstresowywać po pracy. Wiecie, większość z was, co mnie ogląda, to nie przekracza 20. Ale po 20, wiecie co? To się zmienia. Po 20 gry są dodatkiem do życia. Przed 20 tak, możecie się wyżywać, pokazywać i tak dalej, ale ej, hello. Jeśli myślicie, że na tym się życie kończy, no to sorry, ale to tak nie działa. Dlatego ja zawsze jak gram, nieważne czy jestem podpity, czy nie, to pamiętajcie, wynik wirtualny nic nie zmienia. On wam nie podboostuje ego.
To nic wam nie zmieni. Pokonacie kogoś słabszego od siebie w internecie, bo gracie więcej, bo jesteście lepsi. To nic nie zmieni. Chcecie sobie podboostować ego, chcecie uprawiać prawdziwy e-sport. Jak chcecie sobie grać, chcecie podboostować to ego. Po prostu zapiszcie się do klanu, pokażcie kurna swojego skilla, ruszcie dupę z domu, jeździcie na turnieje, wtedy wynik ma znaczenie, ale nie jak gracie sobie po prostu z randomami przez internet. Nie ważne, czy to jest casual, unranked, ranked czy nie. Dopóki kurna nie jesteście w klanie, nie jeździcie po turniejach, to nie ma znaczenia, czy wygracie, czy przegracie grę, chłopaki i dziewczyny. To nie ma znaczenia. To nic nie zmienia. Dlatego właśnie ja gram z ludźmi, nie ważne czy na live, czy off streamie. Mówię za każdym razem, wynik w grze przez internet nie ma znaczenia. Wygracie, przegracie, jeden chuj za przeproszeniem, to nic nie zmienia w waszym prawdziwym życiu. Nic. Więc osoby, które naprawdę chcą pokazać skilla, klan, turniej, te sprawy, wykażcie się. Nie wyżywajcie się. Jeśli macie naprawdę prawdziwego skilla, czujecie to, klan, turnieje, te sprawy. Ale naprawdę ja nie widzę sensu wyżywania się po prostu na randomach z internetu. Naprawdę, to nie ma sensu. No. Mam nadzieję, że wam wytłumaczyłem, o co mi więcej chodzi. Podpity. Nie będę trzeźwy, ściemniał, nie jestem trzeźwy w tej chwili. O czym nawet was próbuję przekonać w tej chwili. Po prostu chodzi mi o to, krótko mówiąc, że powinniście zrobić coś takiego, że no irytuje mnie to tak naprawdę, kurwa. Widzę tą sytuację dość często, że ktoś próbuje się wyżyć, odbić sobie swoje ego, czy tam małą kuśkę na internecie, gdy jest w gierki i po prostu się wyżyć na kimś. Mnie to już kurwa irytuje. Mnie to się irytuje. Ej, hello. Ludzie, wszyscy gramy w gry, bo je lubimy. Taka jest prawda, gramy w gry, bo je lubimy. Nie wiem, czy single player, multiplayer, competitive czy nie. O to mi chodzi. Tyle. Na razie, zastanówcie się. Zapraszam po dyskusję pod tym filmikiem. Nara.